Mam trudności z wyznaczaniem granic wobec mojej partnerki. Zgadzam się na rzeczy, na które nie mam ochoty. Obawiam się, że jeśli zacznę stawiać granice, nasz związek ucierpi. Moi rodzice i rodzeństwo często wtrącają się w moje życie. Podejmują decyzje za mnie i oczekują, że będę spełniać ich oczekiwania. Mam grupę przyjaciół, których bardzo cenię, ale zauważyłam, że często czuję się wykorzystywana. Chciałabym nauczyć się mówić nie i stawiać granice, ale boję się, że moi przyjaciele mogą to źle odebrać i przestaną mnie lubić. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Katarzyna Kachniarz i jestem studentką piątego roku psychologii. A dziś opowiem Wam trochę o stawianiu granic w życiu osobistym. Granice osobiste możemy porównać do takich niewidzialnych linii, które wyznaczają to, co jest dla nas akceptowalne, a co już nie jest akceptowalne. Mogą dotyczyć różnych aspektów naszego życia, naszych emocji, czasu, energii, relacji czy pracy. Granice osobiste pomagają chronić nam nas samych, nasze wartości oraz potrzeby. To także sposób na komunikowanie innym ludziom tego, gdzie kończą się ich prawa, a zaczynają nasze. Bez wyraźnych granic bardzo łatwo jest się poczuć przytłoczonym bądź wykorzystanym. Stawianie granic jest kluczowe do utrzymania poprawnych relacji oraz dobrego poczucia własnej wartości. Kiedy mówimy innym tak, a sobie nie, narażamy się na stres, poczucie wypalenia oraz frustrację. Ustanawiając granice, uczymy innych, jak można nas traktować i pokazujemy, że nasze potrzeby również są ważne. Granice osobiste pomagają nam również zachować równowagę pomiędzy życiem osobistym a życiem zawodowym. Przejdźmy teraz do takich praktycznych wskazówek, jak w ogóle te granice możemy stawiać. Po pierwsze, rozpoznaj swoje potrzeby i wartości. Zastanów się, co jest dla Ciebie ważne, co sprawia, że czujesz się komfortowo, a co nie. Zrozumienie siebie to pierwszy krok do ustanowienia granic. Po drugie, komunikuj swoje granice. Rób to jasno i bezpośrednio. Używaj prostych i konkretnych zdań, na przykład potrzebuję na to więcej czasu, czuję się niekomfortowo, gdy tak robisz, gdy tak mówisz, bądź nie mogę teraz tego dla Ciebie zrobić. Naucz się mówić nie. To może być szczególnie trudne w momencie, gdy przyzwyczailiśmy siebie i inne osoby do zadowalania ich. Ale pamiętaj, że odmawianie nie jest oznaką egoizmu, lecz troski o samego siebie. Możesz powiedzieć nie, ale z szacunkiem. Na przykład doceniam, że mnie zaprosiłeś, ale niestety muszę odmówić. Bądź konsekwentny w swoich działaniach. Stawianie granic to proces, który wymaga czasu i praktyki. Jeśli ktoś mimo Twojej komunikacji nadal przekracza Twoje granice, przypomnij mu o nich i wyjaśnij, dlaczego są tak dla Ciebie ważne. Stawianie granic to również umiejętność dbania o swoje zdrowie fizyczne oraz psychiczne. Znajdź czas na relaks, na hobby, na swoje zainteresowania i wszystko, co sprawia Ci radość. Pamiętaj, że zasługujesz na troskę i szacunek również od samego siebie. Mam problem z wyznaczaniem granic w relacjach z moją rodziną. Moi rodzice i rodzeństwo często wtrącają się w moje życie. Podejmują decyzje za mnie i oczekują, że będę spełniać ich oczekiwania.
Choć ich kocham, czuję się przez to przytłoczona i tracę poczucie własnej autonomii. Chciałabym nauczyć się, jak skutecznie stawiać granice, by poczuć się bardziej niezależna, ale jednocześnie nie ranić ich uczuć. Stawianie granic jest szczególnie trudne w tak bliskim środowisku, jakim jest rodzina. Przede wszystkim warto zastanowić się, czego tak naprawdę potrzebujesz, jakich granic, co jest dla Ciebie ważne. Kluczowa w tym będzie komunikacja. Wyrażaj swoje zdanie w sposób spokojny, ale stanowczy. Na przykład: cenię Wasze rady, cenię Wasze wsparcie, to ile dla mnie na przestrzeni czasu zrobiliście, ale to jest ten moment, w którym potrzebuję podejmować już te swoje własne decyzje. Przygotuj się również na reakcję. Twoja rodzina może nie być przygotowana na to, co im powiesz. Początkowo może nie zrozumieć Twoich nowych granic, dlatego przygotuj się na każdą możliwą ewentualność i postaraj się przyjąć ją ze spokojem. Zwróć również uwagę na konsekwencje, to znaczy przygotuj się i zaplanuj już sobie w swojej głowie, co zrobisz i jakie kroki podejmiesz, gdy mimo Twojej jasnej komunikacji te granice przekraczane będą nadal. I konsekwentnie realizuj swoje postanowienia. Jestem w związku od kilku lat i zauważyłem, że mam trudności z wyznaczaniem granic wobec mojej partnerki. Często zgadzam się na rzeczy, na które nie mam ochoty, tylko po to, by uniknąć konfliktów. Czuję, że tracę swoją tożsamość i coraz trudniej mi wyrazić swoje prawdziwe potrzeby i pragnienia. Obawiam się, że jeśli zacznę stawiać granice, nasz związek ucierpi. Ustalenie i zrozumienie granic drugiej osoby w związku jest szczególnie ważne do budowania zdrowej relacji. Tutaj również kluczowa okaże się szczera i otwarta rozmowa. Powiedz swojemu partnerowi to, co czujesz, co jest dla Ciebie ważne i dlaczego właśnie potrzebujesz wyznaczyć te granice. Zacznij od małych kroków. Wprowadzaj swoje granice stopniowo, tak by Twoja partnerka miała możliwość przyzwyczajenia się do nowej sytuacji. Czasami również warto skonsultować się z terapeutą par, który z pewnością pomoże Wam w lepszej komunikacji i zrozumieniu siebie nawzajem. Pamiętaj również, że granice nie muszą być sztywne. Bądź gotów na kompromisy, które będą satysfakcjonujące dla obu stron. Pamiętaj, że zdrowy związek opiera się na wzajemnym szacunku i wzajemnym zrozumieniu. Wyznaczanie granic pomoże poczuć się bardziej komfortowo i autentycznie w tej relacji, ale pamiętaj również, że druga strona także ma prawo do ich postawienia. Mam grupę przyjaciół, których bardzo cenię, ale zauważyłam, że często czuję się wykorzystywana. Zawsze jestem tą, która organizuje spotkania, pomaga w trudnych sytuacjach i poświęca swój czas dla innych. Chciałabym nauczyć się mówić nie i stawiać granice, ale boję się, że moi przyjaciele mogą to źle odebrać i przestaną mnie lubić. Tutaj również przemyśl, co jest dla Ciebie ważne, czego potrzebujesz i jakie granice chcesz postawić, w których miejscach. Naucz się mówić nie w sposób asertywny, ale uprzejmy. Możesz powiedzieć przecież, nie mogę zrobić tego teraz, ale zaplanujmy to na inny dzień.
Pamiętaj również, że nie musisz być zawsze dostępna dla swoich przyjaciół. Ty również masz prawo do odpoczynku i chwili spokoju, dlatego daj sobie na to przestrzeń. Podziel się również swoimi odczuciami z przyjaciółmi, wyjaśnij, dlaczego stawiasz granice. Przyjaciele, którzy naprawdę Cię cenią, zrozumieją Twoje potrzeby i uszanują postawione granice. A jest duże prawdopodobieństwo, że taka rozmowa jeszcze bardziej wzmocni Waszą relację i przyjaźń. Bardzo ważną kwestią w stawianiu granic jest również umiejętność pójścia na kompromis. Owszem, granice osobiste pomagają nam chronić naszą przestrzeń, nasze poczucie własnej wartości i dbają o nasze potrzeby emocjonalne. To dzięki nim jesteśmy w stanie powiedzieć nie tam, gdzie jest to konieczne i skupić się na własnym dobrostanie. Ustalenie granic pomaga nam uniknąć wypalenia oraz zachować równowagę. To taki akt samoopieki, który pomaga nam radzić sobie z wyzwaniami codziennego życia. Jednak zbyt sztywne granice mogą prowadzić do izolacji i utrudniać budowanie zdrowych relacji. Ważne jest, aby być elastycznym oraz potrafić pójść również czasem na kompromis. Kluczowe jest znalezienie balansu między dbaniem o samego siebie, a byciem otwartym dla innych ludzi. Z pewnością pomoże to w tworzeniu bardziej autentycznych i wspierających relacji. Warto pamiętać, że granice osobiste nie są murami, a drzwiami, które możemy otwierać i zamykać, kiedy tylko chcemy, według naszych potrzeb. Pamiętaj, że stawianie granic to proces, który wymaga zarówno praktyki, jak i refleksji. Znajdź równowagę, która pozwoli Ci dbać o samego siebie, jednocześnie pozostając w dobrych relacjach z bliskimi. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. I zapraszam również na mojego Instagrama psycholog kropka katarzyna, gdzie znajdziecie trochę więcej treści psychologicznych. Do zobaczenia za tydzień.